Michał Krawczyk, Radio RSC. Zapraszam Państwa na audycję Gość Dnia. A dziś ze mną w studiu pani Aldona Bełc, dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych nr 2 w Skierniewicach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także uczniowie Marcel Mozga z klasy 5B. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Oliwia Michalska z klasy 4FA. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się przy okazji 80-lecia Zespołu Szkół Zawodowych nr 2. Jubileusz już niedługo, bowiem 8 lutego. Ale zanim o samym jubileuszu, to myślę, że warto by było wspomnieć parę zdań o historii szkoły i tutaj przekazuję głos pani dyrektor.
Może zacznę od tego, że z Zespołem Szkół Zawodowych nr 2 w Skierniewicach jestem związana od początku swojej pracy zawodowej. Początkowo pełniłam tam funkcję nauczyciela chemii, później byłam wicedyrektorem, a od września 2023 roku mam zaszczyt pełnić funkcję dyrektora szkoły. Docelowa data utworzenia tej szkoły to jest 19 luty 1945 rok. Na początku była to Państwowe Gimnazjum Techniczne. Była to pierwsza średnia szkoła zawodowa w Skierniewicach. Dyrektorem był Czesław Witkowski i szkoła znajdowała się na ulicy Bielańskiej. W roku 1948 szkoła zmieniła swoją siedzibę i była ona przeniesiona na ulicę Batorego, gdzie w obecnym czasie znajduje się budynek warsztatów szkolnych Zespołu Szkół Zawodowych nr 2. W 1950 roku szkołę opuściło pierwszych 14 absolwentów z tytułem technika mechanika i świadectwem dojrzałości uprawniającym do wstępu na studia wyższe. W 1969 roku szkoła przeniosła się na ulicę Pomologiczną 33 wówczas, a w tym momencie jesteśmy cały czas na ulicy Pomologicznej, tylko zmienił nam się adres na Pomologiczna 15. W 1973 roku staliśmy się zespołem szkół zawodowych nr 2, natomiast imię chorążego Józefa Paczkowskiego nadano nam 17 stycznia 1979 roku. I od tego momentu jesteśmy już zespołem szkół zawodowych nr 2 imienia chorążego Józefa Paczkowskiego w Skierniewicach, popularnie zwanym Mechanikiem.
Zapytam jeszcze o pani kadencję, o pani staż na stanowisku dyrektora. Jakie odczucia pani towarzyszą w związku właśnie z zbliżającym się jubileuszem, no i w ogóle z pełnieniem funkcji w placówce, która już trochę lat funkcjonowania i tradycji za sobą ma?
Bardzo mocno przeżywam okres całych przygotowań. Pewnie będę cały czas przeżywała jeszcze do momentu, do dnia 8 lutego, ale również i w tym dniu myślę, że emocje nie opuszczą mnie, ponieważ czuję się mocno zaszczycona, że to właśnie mi przypadł zaszczyt być gospodarzem szkoły w jej roku jubileuszowym.
Podpytam jeszcze młodzież, jak wam się w ogóle chodzi do tej szkoły?
Bardzo dobrze. Ja bardzo dobrze będę wspominała tą szkołę, ponieważ są wspaniali nauczyciele, jest wspaniała pani dyrektor, są wspaniali uczniowie. Jest bardzo fajnie, mi się podoba.
Ja może powtórzę słowa koleżanki, mamy naprawdę wspaniałą panią dyrektor, ale w tej szkole poznałem wielu wspaniałych ludzi, uczęszczałem na wiele wspaniałych lekcji, poziom nauki, zwłaszcza jeżeli chodzi o zawód, w moim przypadku jest to informatyk, jest naprawdę wspaniały, wiele można się nauczyć, jest wiele ciekawych lekcji, tematów i naprawdę warunki są świetne.
Pomówmy może o samym 80-leciu, do którego już przygotowania trwają no naprawdę długo, tak? Jak rozmawialiśmy tutaj przed samym nagraniem, to przygotowujecie się już bodajże od września?
Tak, przygotowujemy się tak naprawdę od września roku 23.
O proszę.
Ja w okresie zeszłego roku szkolnego po prostu tworzył nam się program, zarys, pomysły zbieraliśmy. Później utworzyliśmy zespoły, które odpowiadały za konkretne działania związane z uroczystymi obchodami 80-lecia istnienia mechanika. No a od września roku 24, czyli obecnego roku szkolnego, no to już pełną parą ruszyliśmy z próbami i przygotowaniami.
No i czego możemy się spodziewać w trakcie tych obchodów? Powiedzmy może o samym programie.
W programie obchodów 80-lecia istnienia Zespołu Szkół Zawodowych nr 2 mieści się od 9 do 10:30 zwiedzanie budynku szkoły, na które bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich absolwentów i byłych pracowników. O godzinie 11 jest uroczysta msza święta w kościele Świętego Jakuba w Skierniewicach. Po mszy około godziny 12, 12:15 rozpocznie się przemarsz ulicami miasta do kinoteatru Polonez. O godzinie 13 będzie uroczysta gala w kinoteatrze Polonez z udziałem zaproszonych gości i oczywiście podsumowaniem tych uroczystości o godzinie 18 będzie bal absolwentów.
Tak, a szczegóły tegoż wydarzenia znajdują się na stronie internetowej szkoły zsz2skc.pl. Przejdźmy może do uroczystej gali. Czego tak naprawdę możemy spodziewać się na tej gali?
To już.
To już pytanie kieruję do młodzieży.
Myślę, że całe wydarzenie będzie miało formułę takiej podróży w czasie. Opowiemy właśnie o historii szkoły, ale też postaramy się pokazać, co teraz jesteśmy w stanie zaoferować jako nasza szkoła.
A jeśli chodzi o program, o część artystyczną?
Tak, jeżeli chodzi o część artystyczną, to oczywiście chcemy pokazać talenty naszych uczniów. Z mojej strony mogę powiedzieć, że będzie część wokalna. Mamy wspaniałe osoby, które grają na instrumentach i osoby śpiewające.
Jesteśmy też odpowiedzialni za taniec. Jesteśmy trenowani pod okiem pani Marzeny Zdrojewskiej.
Bardzo serdecznie ją pozdrawiam, ponieważ uczyła mnie muzyki w gimnazjum. <laughs> Także gorące pozdrowienia dla pani Marzeny.
Nie możemy zdradzać zbyt wiele,
Tak,
Oczywiście.
<laughs> bo zapraszamy na obejrzenie do Kinoteatru Polonez.
Tak, żeby przekonać się, co tak naprawdę znajduje się w programie uroczystej gali, muszą państwo przyjść i osobiście ją zobaczyć, jej doświadczyć, a myślę, że Radio RSC również się tam pojawi.
Na pewno nie będzie nudy. <laughs> Będzie się działo. To jest impreza, którą na pewno każdy zapamięta.
I jedna rzecz mnie teraz zaczęła zastanawiać, mianowicie, no jesteście zespołem szkół zawodowych, macie profile jednak takie, w których te umiejętności są bardziej techniczne, a jednak z tego co wiem, właśnie dusz artystycznych u was również nie brakuje.
tak, zdecydowanie. Ja sam, jeżeli chodzi o takie różne akademie w naszej szkole, od jakichś 3 lat zawsze byłem w takiej części technicznej, takie zaplecze całych wydarzeń i naprawdę widziałem wiele osób, wiele wspaniałych talentów, ludzi z pasją, grających na instrumentach, śpiewających i to było po prostu piękne patrzenie, że ludzie, którzy bardziej przychodzą do takiej szkoły, żeby właśnie zdobyć zawód, takie umiejętności techniczne, mają również w sobie taką cząstkę artystyczną i nie boją się jej pokazać.
Wiem, że nie możecie mi powiedzieć, jakie utwory będą zawarte w tym programie, ale zapytam tylko, czy będzie to coś bardziej, powiedzmy, tradycyjnego, czy może jednak stawiacie na jakieś nowsze kompozycje?
Na pewno będą to utwory, które każdy zna i do których będzie mógł sam się pobujać.
Czyli dla każdego coś dobrego.
Tak.
Tak.
Ja jeszcze a propos tych talentów chciałam jedno słówko powiedzieć.
Oczywiście.
Ja zawsze wiedziałam, będąc nauczycielem, wicedyrektorem i teraz dyrektorem, że mam bardzo zdolnych uczniów w różnych dziedzinach, tak? I bardzo się cieszę, że te talenty zaczęły się właśnie ujawniać z miesiąca na miesiąc, z roku na rok, a teraz po prostu oni się pokażą wielu osobom, którzy jeszcze ich nie widzieli. Ja wiem, na co jest stać moją młodzież i wiem, że ich jest stać na dużo i nieważne, że jest to szkoła techniczna, to jest techniczno-artystyczna. <laughs> Ze swojej strony chciałabym bardzo serdecznie podziękować za wsparcie firmom, a mianowicie Stelli Spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, cateringowi w pół drogi, przedsiębiorstwu Elin, Simpowi Skierniewickiemu, Just Carowi, Mirbudowi, firmie Enter, zakładowi Milejka, gabinetowi fizjoterapeutycznemu, przedsiębiorstwu Hedo, firmie NAK, restauracji Dworek i firmie Fermot oraz nauce jazdy Ekonomik. Oprócz tego mam okazję, abym mogła podziękować całemu gronu pedagogicznemu, wszystkim pracownikom szkoły, wspaniałym rodzicom i jeszcze wspanialszym uczniom za zaangażowanie, kreatywność i wysiłek, jaką włożyli już do tej pory i wkładają cały czas, żeby ten jubileusz naprawdę był na poziomie mechanika.
Tak zapytam trochę żartobliwie, długo was trzeba było zmuszać, że tak powiem, żebyście wzięli udział, czy sami się otworzyliście, wzięliście udział? Bo ja też właśnie z doświadczenia, z uwagi na udział w różnych uroczystościach szkolnych gdzieś tam w przeszłości wiem, że czasami jest tak, że ktoś ma talent i naprawdę umie się pięknie zaprezentować, tyle, że po prostu potrzebuje tej motywacji, nazwijmy to tak, żeby się zachęcić, zaangażować, przełamać. Czy u was jest tak, że po prostu poszliście w to w ciemno, czy trzeba było was jednak namawiać?
W moim przypadku trzeba było mnie trochę namawiać. Tak jak wcześniej wspominałem, byłem wcześniej tylko od takiej części technicznej czysto i na jednej z prób pani, która akurat prowadziła daną akademię, przygotowywała, usłyszała, że tam w tle sobie podśpiewywałem i po prostu kazała mi zaśpiewać. No i kiedy zobaczyła, że nie najgorzej mi to wychodzi, to powiedziała, że będzie mnie teraz brała do akademii, a teraz na 80-lecie kończę na pozycji konferencjera.
Kiedy pani Marzena Zdrojewska na lekcji angielskiego pewnego dnia powiedziała, że będzie szukała osób, które kiedyś tańczyły, które miały w ogóle styczność z tańcem, to mi od razu zapaliło się takie światełko w głowie i mówię, o, to jest ten moment, że w końcu można się pokazać z tej innej strony niż na przykład tylko z fotografii. I po rozmowach z panią Marzeną i z osobami, które się zgłosiły, zaczęliśmy szukać więcej po prostu osób w szkole, które też na przykład miały kiedyś styczność z tańcem. No i takim sposobem uzbierała nam się grupa i tańczymy.
Na sam koniec prosiłbym was o życzenia dla szkoły, być może na następny jubileusz, na większy, na stulecie. O wasze może takie wyobrażenie, jak myślicie właśnie, jak będzie wyglądała szkoła już przy tym 100. jubileuszu. No i może właśnie o to przede wszystkim, czego byście chcieli życzyć szkole, nauczycielom, pracownikom, uczniom i absolwentom.
U mnie to jest akurat śmieszna zbieżność liczb, ponieważ kiedy szkoła będzie miała swoje stulecie, ja będę kończył 40 urodziny, ale kiedy patrzę na to, jak teraz szkoła jest zarządzana przez naszą wspaniałą panią dyrektor, widzę, jacy są nauczyciele, widzę, jaki jest poziom i widzę, że wszystko idzie tylko do przodu, wszystko się polepsza, to myślę, że nie mam się co bać.
A ja życzę szkole wszystkiego dobrego, żeby nadal się rozwijała tak, jak rozwija się teraz, żeby nauczyciele się nie zmieniali.
Ja mam nadzieję, że na stulecie spotkam się jeszcze z moimi nauczycielami, które obecnie mnie uczą. Powspominamy sobie dobre czasy.
Ponarzekamy na obecnych uczniów.
Oj, <laughs> też mam nadzieję, że będzie też bal absolwenta, <laughs> na który z chęcią przyjdę.
Kochani, w nawiązaniu do tego, co powiedzieliście, to, że ta szkoła się zmienia, to tylko i wyłącznie dzięki wam, bo to wy, wasze działania i podejmowane próby i wysiłki sprawiają, że mechanik zmienia swoje oblicze. Bardzo się z tego cieszę i jeszcze raz bardzo serdecznie wam dziękuję. A z okazji jubileuszu 80-lecia istnienia Zespołu Szkół Zawodowych nr 2 imienia chorążego Józefa Paczkowskiego w Skierniewicach, w imieniu własnym, ale myślę, że całej grupy zarządzającej składam wszystkim serdeczne gratulacje i najlepsze życzenia. I życzę, żeby to doniosłe wydarzenie dostarczyło wszystkim wielu wzruszeń i miłych przeżyć.
I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie audycji Gość Dnia. Przypomnę, że miałem przyjemność rozmawiać z panią Aldoną Bełc, dyrektorem Zespołu Szkół Zawodowych nr 2 w Skierniewicach, a także z uczniami szkoły, z Marcelem Mozgą oraz z Oliwią Michalską. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.